Cześć, tu Agata z Małej Szklarni i w tym odcinku porozmawiamy o juce. Pochodzi ona z północnej i środkowej Ameryki i jest jedną z prostszych w uprawie roślin doniczkowych. Ma ona takie specyficzne zielone rozety oraz gruby pień. Oznacza to, że nie potrzebuje ona zbyt dużo wody i wystarczy jej dość rzadkie podlewanie. Juki pochodzą z terenów pustynnych i półpustynnych, więc będą chciały mieć dość jasne stanowisko. Ale jeśli macie takie nieco bardziej zacienione, to też powinny dać sobie radę, ale ograniczcie wtedy podlewanie. W tych jaśniejszych stanowiskach będą rosły one zdecydowanie szybciej i będą też potrzebowały nieco więcej wody. Juki podlewamy, jak ich wierzchnia warstwa podłoża porządnie przeschnie, także można nawet na stałe wbić sobie na całą długość doniczki patyczek i wyciągać go między podlewaniami. Jeśli przyczepia się jeszcze do niego ziemia, to znaczy, że jest ono jeszcze dość wilgotne i warto jeszcze zaczekać. Dopiero jak ten patyczek będzie praktycznie suchy, wtedy można brać się za konewkę. Juki nie są jakoś specjalnie wrażliwe na wilgotność powietrza. Wytrzymają nawet taką w granicach 40%, ale mogą się wtedy pojawić suche końcówki liści. Jeśli będą Wam przeszkadzać, można je delikatnie przyciąć, ale najlepiej byłoby zainwestować w nawilżacz powietrza, który tą wilgotność w mieszkaniu podwyższy. Ze względu na to, że juki nie lubią mieć mokro w korzeniach, najlepiej będzie przesadzić je od razu po zakupie. Czyli pozbywamy się podłoża produkcyjnego i przesadzamy je w dość luźną mieszankę. Do ziemi uniwersalnej dorzucamy dość sporo piasku, perlitu, wermikulitu i drobnego keramzytu. I taką roślinę przesadzamy nawet zaraz po zakupie. Jeśli wolicie odczekać, no to można roślinę najpierw zaaklimatyzować, czyli stawiamy ją w docelowym miejscu na około 2 tygodnie i dopiero wtedy zabieramy się za jej przesadzenie. Młode okazy rosną dość szybko, więc przydałoby im się przesadzanie co rok na początku sezonu, czyli w okolicach marca, kwietnia. A jeśli macie już takie dorosłe okazy, no to tutaj wystarczy przesadzanie co 2-3 lata. Jeśli chcecie im pomóc, można też wymienić wierzchnią warstwę podłoża, czyli zbieramy to już jałowe i wymieniamy na świeżą, bogatą w składniki odżywcze i tak możemy postępować co roku. Jak każdą roślinę, jukę też możemy uprawiać w podłożu hydroponicznym, czyli tak samo tutaj będziemy oczyszczać korzenie porządnie z tego podłoża produkcyjnego. Następnie trzeba będzie je opłukać pod bieżącą wodą tak, żeby były czyste i wtedy przechodzimy do przesadzenia w podłoże hydroponiczne. Sprawdzi się tutaj zarówno keramzyt hydroponiczny, jak i taka mieszanka specjalnie stworzona pod hydroponikę.
Jeśli chodzi o nawożenie, to w hydroponice trzeba będzie zdecydować się na nawóz mineralny, taki do roślin zielonych, czyli który w pierwszym miejscu w składzie będzie miał azot. A jeśli chodzi o uprawę w podłożu organicznym, no to tutaj sprawdzi się też klasyczny biohumus, też do roślin zielonych, ale również ten mineralny, który możemy też stosować do hydroponiki. Rozmnażanie juki będzie niestety dość trudne, przez to, że ma ona tak zdrewniałą łodygę, może być spore ryzyko gnicia zarówno w wodzie, jak i przy posadzeniu takiej sadzonki bezpośrednio do podłoża. Zawsze warto spróbować, wtedy odcinamy taką sadzonkę wierzchołkową, robimy sobie mieszankę dość luźną do tej sadzonki i następnie pęd zakopujemy dość głęboko w tym podłożu, lekko zwilżamy i czekamy, czy pojawią się korzenie. Taka sadzonka powinna stać w jasnym, ciepłym miejscu, tak żeby ten rozwój korzeni jak najbardziej ułatwić. A roślina mateczna po cięciu powinna puścić nowe stożki wzrostu, więc też po czasie będzie się ładnie prezentować. Juki są dość odporne na ataki szkodników, ale zawsze niestety mogą pojawić się jacyś niechciani lokatorzy. Mogą być to wełnowce wyglądające jak małe, zbite kłębki waty i też tarczniki, czyli takie małe, brązowe, okrągłe tarczki. I w obu przypadkach najlepiej sprawdzi się zmycie ich spirytusem. Może być to patyczkiem do uszu bądź wacikiem i ten wacik trzeba będzie dość często przy tym myciu zmieniać. A następnie wykonanie oprysku. Niestety te szkodniki są dość odporne na opryski. Najlepiej sprawdzi się polisekt. Jeśli decydujemy się na oprysk, to po tygodniu trzeba będzie go powtórzyć. Warto też zwrócić uwagę na ataki wciornastków, czyli takich przecinków. Młode formy larwy mają kolor biały, a te dorosłe ciemniejszy, taki brązowy. I one też będą żerować na spodzie liścia, będą wysysać soki. Mogą też pojawić się przędziorki, czyli takie drobne pajęczaki o pomarańczowym kolorze. Wtedy roślinę należy jak najszybciej umyć, można też zabrać ją pod lekki prysznic. I wszystkie szkodniki, które tylko widzimy, ścieramy porządnie ściereczką. Po takim umyciu rośliny, jak przeschnie, możemy wykonać oprysk. Na wciornastki sprawdzi się Mospilan bądź Karate Zeon, a na przędziorki może być również Mospilan albo Ortus. No i tutaj tak samo, jeśli decydujemy się na oprysk chemiczny, to po tygodniu trzeba będzie go powtórzyć. Ale na wciornastki i na przędziorki mamy też naturalną metodę. Są to dobroczynne roztocza. Na przędziorki będą to dobroczynki, a na wciornastki świrski.
Są one sprzedawane w takich saszetkach, które wystarczy rozwiesić na roślinie i one same już sobie wypełzną i będą zjadać te nasze szkodniki. Także to jest taka naturalna metoda, która również powinna się dobrze sprawdzić. Po wielu latach juki potrafią osiągnąć naprawdę ogromne rozmiary. Jeśli macie duży salon, to jeśli postawicie w słonecznym miejscu taką nawet małą jukę, to po wielu latach będziecie mieli już naprawdę spory okaz. Także bardzo polecamy, jeśli chcecie stworzyć sobie taką małą dżunglę. To tyle w tym odcinku. Zapraszamy Was do sekcji komentarzy. Podzielcie się z nami swoimi doświadczeniami z roślinami. Zapraszamy Was również do obejrzenia innych filmików na naszym kanale, gdzie również znajdziecie wskazówki odnośnie pielęgnacji roślin. Subskrybujcie nasz kanał. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia.